Cześć, z tej strony Gerd Marfa, to kolejny odcinek Fantastycznej Książki. Eee, słuchajcie, w końcu przeczytałem, mam dla was eee, Ogrody Księżyca, pierwszy tom opowieści z malazyjańskiej Księgi Poległych. Kurcze blaszka. Dobra, e, dajecie mi świetne tytuły do czytania i to jest świetny tytuł, ale jasna cholera, kręgosłup mi pęknie, to bydle ma sześćset stron, trwa prawie A cztery. Ale tak, jest świetne. Tak, wydanie kupiłem takie, a nie inne, ponieważ mi się bardzo podoba. Świetnie wygląda na półce. Jak widzicie, jest już zmasakrowane przez to, że cały czas nosiłem je ze sobą do pracy, ale ja niestety w ten sposób traktuję książki, więc tak to wygląda. E, historia w Ogrodach Księżyca jest e, genialna. Jest, e, Erikson robi historie tak wielowątkowe i tak zagmatwane politycznie. To jest taka, to jest taka właśnie historia, głównie polityka, e, polityka i, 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 i co? Ewentualnie militarystyczna, nie? Polity, politycznie militarystyczna. Ja sobie wyłączę tutaj to, żeby mi nie przeszkadzało. E, jest tak cholernie wielowątkowa i tak złożona, że Martin facetowi może buty lizać, bo, bo Martin nie robi aż tak przemyślanych historii. To jest strasznie dobrze przemyślane, strasznie zazębiają się ze sobą po, poszczególne elementy w sposoby, w których ja w ogóle nie byłem w stanie przewidzieć. I to jest główny plus tej, se- tej serii, że w ogóle nie wiedziałem, co się stanie za sekundę. Ja zazwyczaj mam tak, że, że, że w większości wątków się domyślę, czy w filmach, czy w książkach i wiem, jak się skończy na samym wstępie, ponieważ te motywy są po prostu powtarzane. Malazjańska Księga Poległych zupełnie, zupełnie, zupełnie co innego. Od początku do końca to też jest chyba plus. Nie wiem, kto był dobry. Nie wiem, kto jest dobry, nie wiem, kto jest zły. Eee, tak wygląda zazwyczaj schemat, schemat w książkach fantasy, nie? Jest wielkie zło i jest wielkie dobro, gdzie to wielkie dobro ma pokonać to wielkie zło. Tutaj gówno prawda, wszyscy się ze sobą biją, ja nie wiem, czy, czy oni są dobrzy, czy oni są źli, komu ja w ogóle mam kibicować, bo wszyscy mi się podobają. Jest wielki mindfuck. Eee, drugim wielkim, takim ogromnym plusem Malazyjskiej Księgi Poległych jest świat. Świat, który jest znowuż kurna tak wielki, zagmatwane, właśnie e, strasznie dużo wątków politycznych, e, dużo państw, dużo ras różnych, każdy chce kompletnie co, czego innego i bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, skomplikowany system magii, którego ja do tej pory kompletnie nie rozumiem.
Znaczy, no dobra, mniej więcej coś tam rozumiem, to nie jest tak, że jestem kompletnym idiotą, po prostu to nie jest schematyczny system magii, gdzie po prostu mamy abracadabra, dwa kije i pojawia się kula ognia, tylko jest to dużo bardziej zagmatwane i, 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 i przemyślane. To są, jest strasznie dużo właśnie plusów w tym kierunku dla Malazańskiej Księgi Poległych. No i ten świat musi być ogromny, ta fabuła musi być bardzo, bardzo zagmatwana, ponieważ tego jest cholernych takich właśnie tomów, jak ja trzymam, takiego wielkiego bydlęcia, tego jest dziewięć. Dziewięć tomów w tym świecie, w tej historii, tego wszystkiego. To jest dosłownie dwoma zdaniami wbąknięte, co może być w następnym tomie. Ale ja w ogóle nie wiem, czego mam się spodziewać po następnych tomach, bo ponieważ no, no w ogóle nie wiedziałem się, co mam się spodziewać po następnej stronie w tym tomie. Eee, Erikson do tego wprowadza coś bardzo dziwnego. Nie mamy tutaj głównego bohatera. W ogóle. Kompletnie nie mamy tutaj głównego bohatera. To jest... Dla mnie to z początku był problem. I to duży. Mi się ciężko przez to na początku czytało. Zazwyczaj jak, jak, jak bierzemy książkę fantasy, to mamy głównego bohatera. Ewentualnie, cholera nie wiem, trzech głównych bohaterów, z której perspektywy prowadzona jest akcja, albo którzy po prostu są dla tej akcji najważniejsi. Yy, i to ich losy są najważniejsze i tak dalej, nie? Od biedy można sięgnąć po takiego Martina, który w jednym tomie umieszcza około siedmiu głównych bohaterów, bo z, z ich perspektywy jest ciągnięta fabuła. Ich jest ogólnie teoretycznie więcej, ale tak na jeden tom to jest tak siedmiu, może ośmiu głównych, nie? Tutaj mamy ich cholera minimum piętnastu. Każdy jest dokładnie tak samo ważny. Każdy ma dokładnie tak samo dużo wpływu na główną fabułę. Znaczy, główną fabułę, na jakiś wątek tej fabuły, na jakąś taką część tej fabuły, która tak właśnie to się tak nabudowuje. Rozumiecie? Wątek, wąteczek, wątek, wąteczek, one się tak zazębiają delikatnie i to się łączy w taką jedną wielką, zajebistą całość. Kilkanaście postaci, mm, świetnych notabene postaci. W związku z tym, no, no, no Erikson nie, nie, nie bawi się w półśrodki, od razu pierdolniemy sobie jedno wielkie nie wiadomo co. Eee, problemem jest w tym to, że nawet robiąc tak wielkie, grube tomiszcze, planując tak za, zakrojoną fabułę, nie ma najmniejszych szans poznać dogłębnie minimum jednego bohatera. Nawet jednego bohatera, to chciałem powiedzieć. Zazwyczaj, jeśli mamy właśnie tom taki opierający się na jednym głównym bohaterze, to dużo jest jego przemyśleń w tym, dużo jest takich...
W każdym razie wiemy mniej więcej przynajmniej, jaki ten bohater jest. Tutaj wszystkiego trzeba się domyślać. Każdy z tych bohaterów pojawia się w strzępach. Ja widzę niby, jaki on jest, ale nie mam takiej właśnie głębi do, do, dorobionej do tego, do, do tego bohatera. To nie jest, to nie jest błąd Eriksona, ponieważ to jest po prostu fizycznie niemożliwe w tak wielkim tomie, ponieważ żeby zrobić to, co ja bym chciał, czyli poznać każdego z tych bohaterów tak dogłębnie, to musiało być piętnaście osobnych książek z osobną historią, każdą, które by się tam lekko zazębiały właśnie, a na to życia by nie starczyło i, i, i no i cholera, trzeba, chce się dostać już książkę, a nie czekać pięćdziesiąt lat na kolejny jej taki fragmencik, nie? Eee, w związku z tym, no, no, no to, to było no, problematyczne właśnie w odbiorze malazjańskim. Coś mi tu lata, jakiś paproch, <coughs> ale całkowicie zrozumiałe. Problemem dla mnie jest to, jak przede wszystkim zaczęło wyglądać zakończenie, bo może i facet robi bardziej zagmatwanie, bardziej jest, jest cholera, no nie wiem, inteligentniejszy niż, niż, niż większość pisarzy, ponieważ jest w stanie sobie tak wszystko ładnie nabudować i, i wie, o czym pisze. W niektórych fragmentach, zwłaszcza w zakończeniu, robi się to bardzo problematyczne w odbiorze dla, dla czytelnika, ponieważ mm, średnio inteligentny czytelnik, taki jak ja, e, ma problem z ogarnięciem tego chaosu, który zaczyna się, zaczyna się dziać, ponieważ wszystkie kurna wątki pod koniec zaczynają nabierać tempa, wszystko dzieje się naraz i ja już nie wiem co, gdzie, kiedy i po co. W każdym, w jednym zdaniu dzieje mi się pięćdziesiąt rzeczy jednocześnie i ja nie wiem, czy to jakiś element legendy, czy to ten bohater nagle coś tam, a tutaj ktoś umiera i dlaczego on umarł, w zasadzie kto go zabił. Kutwa, zaczynam się tak strasznie gubić w niektórych właśnie takich fragmentach. To może, może nie jestem, może jestem mniej niż średnio inteligentnym czytelnikiem, ale, ale nie, nie, nie miałem o sobie tak złego, złego mniemania, w związku z tym no, to jest po prostu problem wynikający jak dla mnie z braku lekkości pióra. Eee, Malazjańska Księga Poległych, właśnie no, no, Ogrody Księżyca nie są letkie, leciutkie, lekkuśkie. To jest e, bardzo... No jejku, jak to wam powiedzieć? Mm, gdyby ta książeczka była zupą, to byłaby bardzo gęsta. To jest taki język. Mm, nie jest prosty, skomplikowany i nie jest przez to łatwy w odbiorze. To nie jest, to nie jest e, Piekara, to nie jest, nie wiem, tysiąc innych e, pisarzy, to nie jest Kubuś Puchatek, gdzie my to łykamy i robimy sobie ha ha ha, e, t, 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 bla, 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 bla. To jest bardzo gęste i takie mm, To jest lektura na długo. Na wiele, wiele dni. To nie jest lektura, którą tak po prostu można sobie łyknąć, ponieważ średnio inteligentny czytelnik jej nie zrozumie wtedy. Nie, nie, nie będzie, nie zapamięta nawet połowy akcji, która się w niej wydarzyła. Po, po prostu moim zdaniem jest to niemożliwe. To jest lektura na długo. Eee, co ja w żadnym, w żadnym, w żadnym tym nie twierdzę, że to jest źle napisane. Bo to też nie o to chodzi. To, że język jest ciężki, to nie znaczy, że jest niepoprawny, że jest zły. Po prostu... Ojejku, ta saga byłaby jeszcze bardziej popularna, gdyby byłaby prostsza. To jest dosyć, jak dla mnie, zrozumiałe. To wcale nie jest źle, że jest trudna, po prostu taka jest. Okej. Okay. Tak czy inaczej polecam wam tą książkę, bo warto, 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 naprawdę warto zajrzeć do opowieści z Malazańskiej Księgi Poległych. Ja nie wiem, jak u mnie będzie z następnymi tomami, bo nie wiem, kiedy, kiedy następnym razem będę miał nastrój na coś takiego. Bo to na, naprawdę trzeba mieć też nastrój na przeczytanie malazańskiej opowieści z Malazańskiej Księgi Poległych. Eee, ale podejrzewam, że, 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 że chyba długo nie wytrzymam, bo tutaj mimo, mimo wszystko ten niesamowity świat i ta duża zawiłość tego wszystkiego, ja chcę to, ja mam ochotę to zrozumieć. Eee, I to jest właśnie, no, dlatego uniwersum warto wszystko. Dobra, ja w tym momencie skończę mówić o opowieściach z Malazańskiej Księgi Poległych. Nie wiem, czy zauważyliście, w polecanych kanałach macie kilka, weszło teraz kanałów u mnie, innych kanałów o książkach. Boże, ja zaczynam się już jąkać i nie wiem, o czym mówię. Eee, bardzo serdecznie was zachęcam do tego, żeby zajrzeć na te kanały, ponieważ ja, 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 ja to głównie mówię dlatego, że wiem, że często ciężko znaleźć właśnie na YouTubie, bo one nikną. E, polskie kanały, z, które, które, które pokazują coś o książkach. Bardzo, bardzo łatwo, wbrew pozorom, jest znaleźć blogi z recenzjami, a w, na YouTubie to wszystko jakoś troszeczkę ginie. E, ja długo nie mogłem znaleźć prawie nic. Także to, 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 nie wiem, może ja nie umiem szukać, może YouTube stwierdzi, że spierdalaj, ty akurat nie będziesz tego widział. Eee, ale ciężko, ciężko, ciężko jest znaleźć, zwłaszcza ciężko jest znaleźć dobry content. content. Dlatego kilka, kilka kanałów macie na górze, nie wszystkie są, dotyczą literatury fantasy, od razu was e, ostrzegam o tym, ale wszystkie są dobre. Do tego na tych kanałach też będziecie mieli odnośniki do innych kanałów. Zajrzyjcie sobie, e, nie wiem, nie wiem, czy macie dostęp do tego, kto jest moim widzem, kto nie jest moim widzem, ale na pewno do jakichś komentarzy macie dostęp. Zajrzyjcie sobie, jakie inne kanały subskrybują te osoby, które tutaj już komentują.
Bo to też jest ważne, bo tam ja też w ten sposób znalazłem kilka kanałów i to jest, to jest super sprawa, warto, warto widzieć, że coś się dzieje i warto rozmawiać moim zdaniem na YouTubie o książkach i te, moim zdaniem tak jak ja rozmawiam z wami, to jest mniej bezosobowe niż napisałbym sobie na blogu recenzję i wy ją przeczytacie. Jak dla mnie taka pogadanka, jak teraz siedzę i do was napierdzielam, to jest mniej bezosobowe i dlatego lubię YouTube'a. Eee, I serdecznie was zachęcam też do tego, żebyście sami wzięli telefon, wzięli cokolwiek, mm, nagrali jakąkolwiek recenzję jakiejkolwiek książki, taka, która by wam się podobała, bo ja bardzo chętnie bym zobaczył super niesamowite, wielkie community na YouTubie dotyczące książek, eee, bo to byłoby dla mnie bardzo fajne. Eee, ja, ja bym się w czymś takim dobrze czuł, gdyby coś takiego istniało, ponieważ moim zdaniem właśnie takie gadanie jest lepsze niż czytanie. To już teraz przeczesam sobie czytanie książek dobre, czytanie recenzji też dobre, ale bezosobowe. Ale lepiej czasami sobie pogadać o książce. Dobrze, Boże, zaczynam pierdolić i to strasznie. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmik i zróbcie wszystko to, co powiedziałem przez pięć minut po recenzji. Dobra, dzięki, na razie, cześć.